Tak, a tu zobaczcie, wydra jest drapieżnikiem.
Wydra.
A to w, to w środku tak wygląda nos. Każdego wygląda. Twój nos też w środku tak wygląda.
Ja tam nie wiem, co to jest wydra. Tam nigdy takiego.
Wydra nigdy nie słyszałeś o takim zwierzęciu?
Dzisiejsza impreza to Gruszki na wierzbie, piknik naukowy, który zorganizowaliśmy na terenie Nadleśnictwa Browsk we współpracy z różnymi instytucjami naukowymi, również nadleśnictwami. Głównym celem jest to, żeby przekazać dzieciom wiedzę, informacje na temat lasu i przyrody w plenerze, po to, żeby w ramach zajęć praktycznych w, w terenie na świeżym powietrzu podczas zabawy poznały gatunki drzew, poznały gatunki zwierząt, poznały zasady zachowania się w lesie.
Tak jest, sosna.
Ja też bym chciał coś.
Będziecie na następnym stoisku, to pamiętajcie o darach lasu.
Uczestnicy podczas naszego wydarzenia mają dzisiaj do zdobycia osiem pieczątek na różnych namiotach naszych współorganizatorów. Jest to Białowieski Park Narodowy, Instytut Badawczy Leśnictwa, Instytut Biologii Ssaków, Politechnika Białostocka oraz cztery nadleśnictwa. Nadleśnictwo Browsk, Bielsk, Hajnówka oraz Białowieża. Osiem stacji, osiem pieczątek, a później jak wszyscy już skompletują swoje karty na pieczątki, wtedy ruszają na rajd. Klasowo, bo to jest już konkurencja typowo klasowa. Zależy nam na tym, żeby jak najwięcej rzeczy się dowiedzieli na namiotach, natomiast później, żeby mieli drobne zadania sprawnościowe, intelektualne na stacjach. Yy, Trasa rajdu około sześć i pół kilometra, sześć stacji, na każdej zadanie intelektualne i zadanie sprawnościowe, a na koniec wszyscy się widzimy na Świnrojach, gdzie oczywiście będzie można się posilić.
Było fajnie, były różne zadania. Fajnie się bawiliśmy. I bardzo fajnie się z grupą bawiliśmy naszą.
Generalnie to nie mieliśmy większego problemu z zadaniami. Myślę, że poszło nam w miarę dobrze. Trasa też nie była mocno trudna. No, to ogólnie było bardzo fajnie.